Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny materiał z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj gramy wspaniały Orb Simulator, czy tam raczej to się nazywało konkretnie chyba Magic, Magic Orb Simulator, jeśli chodzi o to. Więc y, cała gra polega na tym, że oczywiście jest to symulator, więc chodzimy, zbieramy orby, czyli czujemy się troszeczkę jak w Hogwarts Legacy. To jest Hogwarts Legacy tylko za darmo. <laughs> W Robloxie oczywiście obecnie, e, nawiązując do oczywiście nowej gry o, e, nie mogę powiedzieć Harrym Potterze, tylko oczywiście o e, wspaniałym e, zamku Hogwart. E, mamy gemy, które widzę zbieramy w międzyczasie, mamy kule, które mamy i zbieramy. Pff, <laughs> jakkolwiek by to głupio nie brzmiało. Sprzedamy i dostaniemy pewnie pieniądze. Jest jeden do jeden, dobra, czyli bardzo łatwo ogarnąć. I co możemy zupgrade'ować tak realnie? Różdżkę. Aha, która daje nam zasięg. Mamy też jakieś upgrade'y na szybkość. Znalazł, okej. I są też pety. Możemy mieć statystyki razy dwa za milion. Czyli tak naprawdę robić rebirtha, jeśli chodzi o to. Okej. Niech będzie. Mamy dużo rzeczy zablokowanych. Różdżka kosztuje sto pięćdziesiąt, kolejna kosztuje trzysta pięćdziesiąt. Dobra, to jest do ogarnięcia. Jestem ciekaw jak z petami. Czy pety są drogie jakoś wybitnie, czy jak to wygląda tutaj w tej kwestii? Eee, gdzie jest cena? Halo? A za gemy się otwiera. Okej, czyli pety nie są za pieniądze? Tylko trzeba zbierać skrzynki z tym? Okej. O, za dziesięć tysięcy gemów się przechodzi da... Aha, czyli też nie za pieniądze, tylko za, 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 za gemy się... Dobra, to jest bardzo ciekawe i, i, i specyficzne trochę. O, mogę sobie zakręcić kołem? Halo? Czy, czy ja jestem w stanie zakręcić kołkiem? Czy to, to chyba nie dla mnie, szczerze mówiąc. A, dzienna skrzynka. Czy jestem w stanie, czy muszę do grupy? Nie, nie muszę, nice! Zebrałem dzienną skrzynkę. Dobra, stać mi już na pierwszego peta, więc czas zobaczyć, co to są w ogóle trzy znaki zapytania. Jakaś mroczna magia? Dobrze, dajcie mi jakiegoś dobrego, pięknego... Dostanę najgorszego pewnie, nie? O, mogę się ruszać w międzyczasie. Ten psa to nie jest najgorszy, bo tam najgorszy miał czterdzieści procent. Czemu mogę się... O, dobra. Eee, kody, coś tam, gdzie są pety? Tu są pety. Dobra, co mi daje ten pet? Mnożnik razy jeden siedem i dwa przecinek dwa. Ej, no spoko, myślę, jak na początek jest bardzo fajnie. Eee, co tu mamy jeszcze? Tu mamy jakieś achievementy. Tu jest... Co się dzieje z moim psem? <laughs> Halo, piesk, piesek ma problem malutki. Tu mamy... O, a, są oferty! Samurai, One Piece, okej. Snow Titan i tak. Aha, to możemy... Mogę sobie wybrać, którego chcę za Robuxy i mi naprawdę od razu mi podadzą statystyki? Przecież no to jest logiczne. Jak tu mam za trzysta pięćdziesiąt razy trzydzieści, yy, no to ten na przykład tego się nie opłaca. czterdzieści za tysiąc Robuxów. Bo to było bez sensu. Jak ten jest za pięćset Robuxów, a ma lepsze statystyki. Czyli tak naprawdę mogę sobie proporcjonalnie wybrać, który wyjdzie mi najtaniej, proporcjonalnie do ilości statystyk. No tak, no to w sumie wychodzi. <laughs> Czyli mogę kupić tego, bo ten, ten jest najlepszy w sumie.
A chwila, jeszcze są paczki, zobaczmy co paczki. Jest start, y, jest czerwony taki pet, dobra. Czerwony, to jest ten. Red Omega za dwieście pięćdziesiąt robuxów. pięć ka gemów i piętnaście tysięcy. Myślę, że to będzie bez sensu. Myślę, realnie patrząc na te ceny tutaj, myślę, że to będzie bez sensu. Że to będzie naj-, najlepsza możliwa inwestycja kupić grzybka. To jest grzybek, muchomorek. <laughs> Możemy też kupić jakieś boosty. Na ile tutaj są? Na godzinę, na piętnaście minut. Możemy sobie na jakieś piętnaście minut kupić. Przecież to na spokojnie wystarczy na rozwalenie... No tak naprawdę nie wiem, czy wystarczy na rozwalenie banku. E, a, i od razu się odpala. I zapisuje się, kiedy wychodzę. Ciekawe, czy na pewno, ale to już inna kwestia. Dobrze, niech będzie. E, gemy razy dwa. No jasne, czemu nie? Gemy razy dwa. Sprzedawanie też możemy, czyli nie będziemy musieli przychodzić sobie za każdym razem. Więc niech będzie. E, I jeszcze robimy sobie auto sell i już będziemy tak naprawdę totalnie, totalnie ogarnięci, jeśli chodzi o to. Dziękuję serdecznie. Dobra. I od razu sprzedajemy, zbieramy sobie wszystkie gemy, które mamy. A jeszcze chwila, jeszcze peta trzeba założyć. Tutaj no, equip razy pięćdziesiąt. No i teraz troszeczkę więcej tego jest. No. Proszę bardzo, teraz możemy zbierać dziesięć tysięcy gemów. A chwila, już mogę przejść na kolejną strefę realnie. E, ale zanim to, kupimy sobie różdżkę lepszą. E, czy mogę kupić najlepszą? Chyba nie jestem w stanie. Muszę chyba kupi-, kupować po kolei. A nie, chwila, ja... Nie, nie potrzebuję... Dobra. <laughs> Przez chwilę zwątpiłem, bo mówię chwila, chwila, chwila. Mówię, ja przecież potrzebuję dziesięć tysięcy, żeby przejść na kolejną strefę, ale potrzebuję dziesięć tysięcy gemów, a nie dziesięć tysięcy monet. Tym bardziej, że zebrałem kolejne nie wiadomo ile tysięcy. Dobra, jest skrzynka do zebrania. Skrzynka dała mi sto tysięcy, kolejne jajko, poproszę serdecznie. O, ja mogę sobie tam chodzić. Halo? Ja tam jestem, z tyłu łażę, jestem magiem. Dostałem beczkę. Beczka to jest tu mój pet. Okej. A jakie jeszcze były inne? Diament, działo. <laughs> Spoko. Gdzie są moje pety? Ile mogę mieć maksymalnie założonych? Cztery. Beczka daje razy sześć. Ej, no to w sumie nie jest tak źle. Tak naprawdę te mnożniki są bardzo spoko, jeśli chodzi o te początki tutaj. E, ile jest za przejście do kolejnej strefy? Ale strasznie mało gemów tutaj. Ile jest za kolejną strefę? sto siedemdziesiąt pięć, okej. Czyli jeszcze troszeczkę muszę mieć, jeszcze troszeczkę muszę nazbierać. Ale tu nie ma praktycznie tych skrzynek z gemami, tylko jakieś takie małe worki są, kurde. Tam na tej poprzedniej strefie było zdecydowanie, zdecydowanie więcej. sto czterdzieści dwa, no, tu nie ma aż tyle. Ja muszę wrócić na tą poprzednią strefę, żeby cokolwiek zebrać. Realnie. Czy tu się po-, powracają teraz? O, no i tu są, tu są takie skrzyneczki fajne, tu są takie fajne skrzyneczki. I już mam sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt siedem, no i proszę bardzo, dziękuję serdecznie. Zbieraj lód, yy, zbieraj lód dla gemów albo gemy dla lutu. Jedno z dwóch. A co? Aha, to pewnie za robuxy będzie. <laughs> Zastanawiałem się, co to będzie, ale patrząc, że tu jest kolejny, to pewnie tak to będzie wyglądało. Samurai chest. Dobra, idziemy na skrzynkę samuraja w takim razie. Poproszę serdecznie. Pum, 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 pum. Bum.
O, dobra, dużo gemów, no to poproszę serdecznie. To mi się bardzo, bardzo przyda. Nie wiem, ile jest stref tak naprawdę, jeszcze przynajmniej widzę ze trzy. Ile jest za przejście za kolejną? Milion gemów, dobra. Wszystko jest jasne i łatwe do ogarnięcia. Eee, co po trzynaście tysięcy gemów dostajemy. Jeśli chodzi o to, z tych skrzynek dostajemy siedem. Czyli te są gorsze jakby? Tak, te są gorsze. Czyli siedem tysięcy to i tak nie jest jakoś mało, ale nie jest też jakoś wybitnie dużo. Gemy są strasznie drogie też, jeśli chodzi o to. Pff, <laughs> jeśli chodzi o możliwość kupna. Dobra, zbieramy, zbieramy. A, od razu się respią wszystkie tutaj, bardzo poproszę. Ja bym jeszcze ten teleporter chętnie kupił, żebym mógł się łatwo dostawać na ten przód, że w sensie na tą pierwszą strefę może bardziej, o, w ten sposób. Cyk i... No jest kilka stref, ewidentnie. O Jezus. Zastanawiałem się, czy, czy czegoś nie zepsułem. Mamy dwieście tysięcy, więc możemy pójść kupić kolejne różdżki za osiem, trzynaście, tutaj pyk, sto, a za sto... Stać mnie, no. <laughs> Zastanawiałem się, czemu nie mogę kupić. Dobra, za sto tysięcy różdżka jest już ok. Różdżka ma fajny zasięg, ta przynajmniej. Yy, jeśli chodzi o to, proszę bardzo, poproszę, poproszę. Te wszystkie skrzyneczki z gemami są mi potrzebne, bo mam yy, bardzo duże zapotrzebowanie, żeby przejść na kolejne strefy, jeśli chodzi o to. A będę musiał chyba przez wszystkie strefy przechodzić, żeby te gemy zbierać, bo no nie wydaje się, że jest ich na tyle dużo, żebym mógł łatwo je wyekspić. Plus na kolejną różdżkę pewnie potrzebuję z dwieście pięćdziesiąt tysięcy, biorąc pod uwagę to, jak najczęściej to wszystko idzie. Dobra, poproszę serdecznie, kolejne, kolejne tutaj pięćdziesiąt tysięcy. Aha, tam są jakieś... Co? Aha, reklamy można sobie kupić w grze, co? <laughs> Chyba pierwszy raz spotykam się, żeby ktoś udostępniał komuś innemu, żeby mógł wykupić reklamę w jego grze. Ale okej. Może, może to jest jakiś motyw, może to jest jakiś motyw, ewidentnie. Może to są po prostu, wiecie, no czasy Robloxa się zmieniają, nie? Jakby cały czas coś nowego dodają, cały czas coś się zmienia, więc może jest to jakiś etap, w który wkraczamy powoli. Trochę jak na przykład jedziemy sobie drogą teraz w prawdziwym życiu i nie wiem, jest Lidl, a przy Lidlu reklama Biedronki, to no, <laughs> czemu nie? Można, <laughs> jeśli, jeśli tak prowadzą biznes, to spoko, jeśli, jeśli im to pasuje, to i reszcie też powinno. Yy, mam osiemset tysięcy. Powiem wam, że tutaj całkiem nieźle się te skrzynki spawnują. Tu jest naprawdę nieźle, biorąc pod uwagę to, jak to szło na tych poprzednich strefach. Najgorsze jest to, że z tych niektórych no nie ma za dużo. Mimo że pety mamy w sumie całkiem niezłe, to no właśnie, czy ja tu peta otwierałem na tej, na tej, tej? No nie, na tej strefie chyba nie ma peta do otwarcia. Bo ten jest za robuxy. Dobrze mówię, za robuxy. Ale nie ma jajka. Na poprzedniej strefie było jajka, na kolejnej strefie jest jajko? Jest jajko. Jakieś takie żółte. Ale nie wiem, zobaczymy zaraz tak naprawdę. Yy, jeszcze tutaj te dwie skrzyneczki. Jesteśmy w stanie przejść dalej. I ostatnia i cyk. Dobra, tak. Chciałbym przejść na kolejną strefę. Tam jest jeszcze jedna i na pewno jeszcze jedna za nią. Yy, za ile? Za czterdzieści pięć tysięcy gemów. Dobra. Niech będzie. Yy, tu możemy też oczywiście cały czas pokupować sobie jakieś zwykłe inne pety. W sensie inne pety na zasadzie wiadomo jakie pety.
Yy, to też jest za Robuxy, nie? Tak, też jest Hiker za Robuxy. Yy, no tutaj myślę będę na tej albo na tej poprzedniej strefie sobie siedział. O, dobra jest. Otwieramy peta w takim razie. Poproszę serdecznie, co to za pecik będzie ładny. Dostałem ptaszka. Wygląda trochę jak taka papuga, ale niech będzie. Ile ma procent? trzydzieści procent. Yy, I pety. I ten ptak daje razy piętnaście. Więc bardzo spoko, biorąc pod uwagę to, że no grzybek daje bardzo dużo. Eee, tylko mógłbym teraz swojego podstawowego wymienić, więc musimy uzbierać minimalnie więcej gemów, żeby móc minimalnie więcej znowu zbierać. Myślę, że to będzie też dobra inwestycja przyszłościowo, patrząc na to. Dobra, mamy pięćdziesiąt sześć i tak więcej. Nie, tu jeszcze są gemy, chwila. Tu są i tu są. Chyba, mi się, chyba się dopiero zespawnowały. Otworzymy sobie dwa realnie. Dwa jesteśmy w stanie otworzyć. To otwórzmy dwa, wymieńmy nasze stare pety i to będzie na pewno o wiele, o wiele szybciej. Panda, okej, już troszeczkę lepiej, bo jest uncommon. I dobra, dalej jakieś coś jeszcze może lepszego, chociaż na szczęście teraz pewnie dostanę coś gorszego. Nie, znowu panda, bardzo fajnie. Nie widziałem też opcji zmieniania na złote pety, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pandy powinny być zdecydowanie lepsze, tak jest, piętnaście. Equip best, możemy jeszcze zrobić equip best. Mam założone, bo... A, dobra, zmieniały się kontrolki. Dobra, i teraz mamy zdecydowanie lepiej, mamy większe szanse, w sensie więcej dostajemy. Za to już dostajemy dwadzieścia dziewięć tysięcy, ile w ogóle jest? dziesięć milionów za przejście? siedem i pół miliona. To jest, muszę przyznać, całkiem sporo. Tam jest kolejna skrzynka, bo tutaj niestety tej skrzynki nie ma. Na tym poprzednim lepiej się T T respiły. Tutaj le-, lepiej, lepiej się respiły T T T od gemów skrzyneczki. Tamta skrzynka za dwanaście godzin dopiero będzie dostępna, okej. Czyli trochę jeszcze potrzeba na to wszystko. Tak mi się wydaje. Powiem wam, że ten zasięg ogólnie jest zadowalający. Naprawdę jest zadowalający. Takie sto tysięcy, taka różdżka za sto tysięcy, naprawdę bardzo, bardzo spoczko. I ile teraz zbieramy z tych lepszych? dwadzieścia trzy tysiące tutaj, na tej strefie akurat. Więc całkiem spoczko. Dużo pieniędzy też leci. Myślę. Yy, nie wiem, nie, nie pokazuje nam, ile orbów zebraliśmy już ogólnie. Czyli no nie jestem w stanie podliczyć konkretnie, ale myślę, że będzie to i tak całkiem, całkiem sporo. Zbieramy sobie to wszystko, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, trzysta osiemdziesiąt, no i wiadomo, cały czas, cały czas do przodu. Teraz przydałoby się tylko raz na jakiś czas wrócić na spawn. Proszę bardzo, przydałoby się wejść sobie na shop, przydałoby się kupić jakieś tutaj nowe siedemset dwadzieścia pięć tysięcy nowa różdżka i ona kosztuje, e, Boże, nie kosztuje, tylko ma siedemnaście zasięgu. Możemy też te upgrade'y robić, czyli szybciej się poruszać, co mogłoby być oczywiście bardzo fajną inwestycją. E, kolejny slot na pety też można byłoby założyć, jeśli by się chciało. E, mo-, moglibyśmy też za milion tą rangę zrobić, wiadomo. Wtedy byśmy od razu mieli wszystko razy dwa. I myślę, że to jest kolejny krok w tej grze, żeby zrobić, e, jakiś większy progres realnie. No bo inaczej...
Boże, myślałem przez chwilę, że osiemdziesiąt dwa tysiące gemów dostałem z czegoś. A to osiem przecinek był. <laughs> osiem przecinek ileś. E, także no, minimalnie szybciej się poruszamy dzięki tym upgrade'om. Teraz możemy znowu, mamy chyba tego kolejnego slota na pety, tak. Mamy kolejnego slota na pety, więc możemy znowu kolejnego peta otworzyć realnie. Możemy nawet dwa otworzyć. Hej, dostaliśmy po prostu... Aha, okej. Dostaliśmy siano po prostu. I to był najbardziej podstawowy pet. Jak dziwnie by to nie brzmiało oczywiście. I jest jeszcze ptaszok. Dobra, niech będzie. Ptaszoka już mieliśmy. Yy, więc teraz wystarczy dozbierać minimalnie. Pyk, pyk, pyk. Zbierzemy sobie to i zbierzemy sobie tamto i zbierzemy sobie tamto. Tu jeszcze były jakieś krzynki. Gdzie są te krzynki? Tu są te krzynki. Więc poproszę te krzynki bardzo chętnie. I zaraz idziemy na spawn. Teraz jesteśmy w stanie pójść... Yy, tak, do sklepu. Yy, wejść sobie na upgrade'y. Kupić jeszcze jeden slot. Kolejny jest za trzysta tysięcy. I teraz y, znowu założyć y, najlepsze. Nie, mamy sześć slotów. To potrzebujemy jeszcze jednego kupić, więc możemy się tam przenieść. Farm. Jest i farma. I jeszcze jednego pecika sobie otwieramy. I cyk. I będziemy mieli jeszcze, jeszcze większy mnożnik, więc będziemy dostawać jeszcze, jeszcze więcej. I wiadomo, cały czas tak upgrade'ujemy się, aż jesteśmy totalnymi, totalnymi kozakami. Bo teraz możemy założyć dwa pety więcej, dwa ptaki więcej, które dają nam plus razy piętnaście i razy piętnaście, czyli tak naprawdę razy trzydzieści więcej. I już mamy trzydzieści osiem tysięcy, zamiast tam dwudziestu ośmiu mamy trzydzieści osiem tysięcy, więc idzie zdecydowanie fajniej. Z drugiego znowu zamiast dziewięć mamy dwanaście i pół, więc cały czas jakieś te upgrade'iki są widoczne i zdecydowanie nam to wszystko tutaj przyspiesza. Ale jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Będzie mi bardzo miło. Oczywiście, jeśli chcecie zagrać w grę, to link macie standardowo w opisie. A jeśli chcecie kupić Robux albo inne doładowania czy gry, to zapraszam na Enebę, również pierwszy link w opisie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym. No i cześć!